Znowu jesteśmy w Laponii. Jesteśmy właśnie w miejscowości Abisko. Jest to miasto, jedno z najdalej wysuniętych miast na północ Szwecji. Jesteśmy tutaj dlatego, że wszędzie indziej nie dało się jechać. <laughs> Mieliśmy do wyboru albo Laponia, albo Zanzibar. <laughs> Tylko że na Zanzibar raczej nie stać, więc wypadło na Japonię. W Laponii byliśmy już wcześniej, w lutym, i wtedy pojechaliśmy do troszkę bardziej na południe, ale wciąż bardzo blisko Abisko, miejscowości Kiruny. I wtedy nocowaliśmy wtedy w hotelu lodowym, także zapraszam do oglądnięcia tego filmiku.
Syrup of like get all the air. Right and rice were very good at the
Wow! <laughs> So cold. Hello.
I nord. <laughs> Come on! You can do it. Here's not that slippery, come on, it's okay. Jest godzina 12:32 i zachód słońca. Bye.
Byliśmy na wycieczce z przewodnikiem w poszukiwaniu zorzy polarnej. Niestety mieliśmy takie szczęście, że w ciągu tych 2 dni trafiliśmy na chyba najgorszą pogodę z możliwych. Nie mieliśmy najmniejszej szansy na zobaczenie zorzy polarnej. W dniu, kiedy przyjechaliśmy, zastał nas jakby taki sztorm śnieżny, nie wiem jak to nazwać. I właśnie w pierwszym dniu było minus 14, a teraz w drugim dniu jest minus 18. Śmieszne jest to, że dzień wcześniej, przed naszym przyjazdem była temperatura tak około minus 4, a jutro, kiedy wyjeżdżamy, ta temperatura znowu będzie około minus 4 do minus 8. Także no naprawdę gorzej nie mogliśmy trafić, <laughs> naprawdę. Był czas, kiedy było bardzo zimno i gdyby nie te rzeczy, które mieliśmy na sobie, gdyby nie te rzeczy, które mogliśmy wypożyczyć, te ciepłe rzeczy, no to nie wiem, co by było naprawdę. Także jeśli tutaj kiedyś przyjedziecie, to możecie się nastawić, że większość hosteli będzie mieć po prostu te rzeczy do wypożyczenia za darmo. Także nawet jeśli nie weźmiecie wystarczająco ciepłych rzeczy, no to nie zmarzniecie, bo możecie je wypożyczyć.